Cześć! Po latach ogarniemy dzisiaj tego Samteka hybrydowego, wyczyścimy, rozbierzemy, zakonserwujemy ten gryf. On jest tylko na świeżym powietrzu. Użyję do tego tutaj sprayu do czyszczenia i pielęgnacji broni. Oczywiście mam nylonową szczotkę. Rdzy jest dużo, więc przejadę też. Nie jest to super, natomiast tutaj ta powłaka odpadła. Jest tutaj już w zasadzie goły pręt, więc zajadę go troszeczkę tą stalą, żeby trochę tej rudej zerwać. No oczywiście pokażę też, jak wygląda środek, a więc są szczypce do ściągnięcia zegiera, chyba tak to się nazywa. No i jedziemy. W początku zdejmiemy tutaj ten ring, no i postaramy się rozebrać sztangę. Zobaczymy, jak ona wygląda. W środku mamy jeszcze jedno zabezpieczenie, zdejmiemy i będziemy to rozbierać. A więc po rozebraniu wygląda to tak. Mamy tuleję, łożyska i głowę. I od tej strony tuleja, być może miedziana, być może brązowa. I tu też są dwa łożyska i głowę. Natomiast to prawdopodobnie trzeba byłoby wybić, więc ja już sobie to po prostu daruję. Biorę się za czyszczenie i jedziemy. Tuleje zrobione, bierzemy się za sam kołek. Zobaczymy tą rdzę szczoteczką, gdzie się da, to zedrzemy. Resztę nylonem i konserwacja zakończona. Będzie można zrobić trening. Ja tą rudą zeskrobię tutaj stalową szczotką, natomiast stalowe szczotki są w zasadzie nietykalne dla gryfów, tylko twardy nylon wyczyścić, szczególnie jak wiecie, jeszcze może jakąś nierdzewkę, to tak, ale dzisiaj czy miękki chrom, czy w ogóle nie ma tego sensu, bo po prostu poniszczycie swoje sztangi. Twardy nylon i tyle. Ja tutaj już mam tylko rdzę, więc trochę tą farbę też, tą powłokę wezmę, żeby już było równo. To tyle. Jedziemy z tematem. No i mamy domowa siłownia w ogrodzie u Maćka. Gryfik przeczyszczony. Na kolejne 5 lat mu starczy. A więc ciśniemy, robimy i trenujemy, dbamy o swoje zdrowie. Trzymajcie się ciepło.